Cześć, tutaj Leszek z kanału Kuchenne Wyczyny Leszka. Dzisiaj zrobimy serniczek dla leniwych na zimno. To chyba każdy potrafi, a jak nie, to możemy panów zagonić. Biszkopty kupiłem. Biszkopty bez dodatku barwników, tego jedną paczkę, 180 gram szczaków, 5 serków homogenizowanych. Kupiłem o smaku waniliowym. Danio, może być inne, pątnica czy jakaś tam inna. Były w promocji, kupiłem w promocji, wiadomo. Galaretki truskawkowe i cytrynowe. Jak mamy cytrynowe lub brzoskwiniowe i tak dalej. Dobra. Układamy na tortownicy biszkopty. Oczywiście mojej tortownicy nie ma, bo nie mam tortownicy. Ale mam jakąś tam blaszkę, to ułożę na niej te biszkopty. Aha. Biszkopty bym mógł ułożyć, ale czy to się kurcze pieczone? Nie. Wezmę folię aluminiową jeszcze. Aluminiową. Bo taką mam, papier miałem. Najlepiej na tortownicy, co nie? No, ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. O, tutaj jest jakaś strzałeczka. I to otwieramy. Musicie się ze mną pomęczyć. To jest tak, że co innego się kręci, a co innego się tego, co innego się widzi, co? A zwłaszcza jak się nigdy czegoś takiego nie robiło. No dobra. Wezmę tutaj, na tym ułożę. O. Ła. Nie będę się tutaj zbytnio martwił. Zobaczymy, co wyjdzie. Smak jest najważniejszy. W każdym bądź razie ułożę te biszkopty. Raz, dwa, 180 gram. Nie wiem, ile to będzie biszkoptów. A po to, żeby ciąć lepiej, wyciągnąć do góry, dlatego to robię na tej, Dałem podkład. Podkładzik jest. 180 gram biszkoptów. Ciekawe, czy będzie starczy. Tak. Sprawdzę, czy coś tam widzicie. Nic nie widzicie. Tak, o. Tutaj. Akurat się zmieściły. Dobrze. Jeszcze zostało 2, 4, 6 biszkoptów. No dobra, to mamy ułożone. 7, 7, 7, 7. Jednego zjemy. Z mlekiem. Później weźmiemy te cytrynowe. Rozpuścimy w 350 ml wrzącej wody. Wrząca woda. To z czajnika weźmiemy. Garnek mam. Rozpuszczę w niej galaretkę. A tu piszę tak. Sypać do pół litra wrzącej wody. Wymieszać i tego. I zostawić. No ja to mam garnek 350 ml. To ja zrobię 350 na oko. No. Dobra. 350 jest mililitrów. I wezmę galaretki. Galaretki, tylko trzeba je rozmieszać. Najlepiej to by było, ja wam powiem, galaretkę rozmieszać taką ubijaczką. Czy ja mam coś takiego na moim gospodarstwie? Powiem, że nie mam. Ale mam łyżkę. I ją wykorzystam. Dobra, wsypuję. Raz. To jest sernik dla leniwych, czyli dla mnie. Ale problem polega na tym, że to się strasznie długo czeka. Ja nie lubię czegoś, co się czeka i się, kurczę, gotuje, co nie? Czyli rozpuszczamy. Dodajemy do serków homogenizowanych. Studzimy do stężenia.
Czyli to musi trochę stężeć. Dodajemy do tego serki. Później wlewamy na to i już. A co tam porabiacie? Ciekawe, co? Ja robię te galaretki. Czyli będziemy musieli przerwać naszą konwersację. Niech to stężeje. Do lekkiego stężenia. I będę musiał, nie będę was zabawiał, bo robię to, jeżeli chcecie wiedzieć, w niedzielę przed Wszystkimi Świętymi. Byłem na grobach, pojadę jeszcze na jakichś kolegów. Odwiedźcie groby. To jest stara tradycja. A we Wrocławiu dzisiaj kręciłem filmiki. Ulica Świętego Antoniego i Włodkowica. Tam będziecie mieli na kanale YouTube Kuba Kuba, bo niektórzy nie wiedzą, gdzie mnie znaleźć. Jak ja się mam ogłosić? No nie wiem, jak ja się mam ogłosić, ale trzeba coś zrobić. Przekażcie tam innym, że jestem. I jestem z kanału Moja Żona Gotuje. Tam ten kanał już jest nieczynny i nie będzie już rozwijany. Będzie rozwijany ten kanał. Pokazuję, że rozpuściłem, co nie? No i teraz muszę dać to do lodówki. Niech trochę stężeje. A wy w tym czasie możecie iść do sklepu, kupić biszkopty, to samo i zrobić ten sernik na zimno. Rodzina przyjedzie, to akurat można ją poczęstować. Tego dużo wychodzi i można jeszcze zdążyć. Czyli tężeje, spotykamy się po stężeniu. No i galaretka zaczyna tężeć. Dodaję te danio. Mam jakiś mikser. Panowie, nie dajcie się narobić, bo wyczytałem, że żony takie fortele stosują, że dzisiaj jest dzień przymierza i zgody. Mąż się pyta, a co to takiego, co będziemy robić? A żona mówi, no pojedziemy do galerii handlowej, ja będę przymierzała, a ty będziesz się zgadzał na wszystko i będziesz płacił. Także uwaga, uwaga z tym przymierzem i z tą zgodą. Znamy się na tych, tak, rzeczach. Dobra, dodaję i powoli będę miksował. Co nie?
No i powolutku dodaję następne. Dobre. Dodaję następne galaretki. Wszystkie kurcze zmiksuję i już. Ja nie lubię czekać, a to trzeba czekać i czekać. Ach. I czekać, i czekać. Oczywiście w lodówce było to wszystko i będziemy musieli długo zmiksować. Ach. Miksujemy, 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 tak? No, wszystkie od razu dodam. Co się stanie, to się stanie, ale się stanie. 3, 4 i 5 i zmiksuję. Ach. Tak jest. To te galaretki mają 140 gram. 140 gram. Informuję. Przy okazji sobie wypiłem kawę. Jeszcze w międzyczasie. Ale to długo trwa. Strasznie długo. To możemy umyć i później wykorzystamy w galaretkach. Powiem wam jakich galaretkach. Tych, no. Galaretkach z kurczakiem. No i miksujemy. Miksujemy. Bardzo dobre. Grudek nie ma. To się rozchodzi o to, żeby rozmieszać de facto. Wstawimy to, zalejemy i wstawimy do lodówki na godzinę.
O, już jest. Zaleję te i o, przykleiły już się. Rozmieszane dobrze? Dobrze. Teraz wlewam to do galaretek. Oczywiście te się podniosły. Biszkopty. Tak. Były ładnie. Tutaj jednego mi brakuje. O. No dobra, stężeją. Ja chcę to szybko zrobić. Mogło jeszcze tężeć. Dobra. Troszkę wypłynęły. Nic im się nie stanie. W każdym bądź razie za mało stężyło. Za mało się stężały. Stężały. O. Aha, bo żeście nie widzieli, jak wlewałem. No to wlałem. Za mało stężały, ale włożę to do lodówki. Lodówka jest na dole. Także odmierzymy godzinę. I później damy owoce. Ja kupiłem truskawki mrożone i zalejemy galaretkami tężejącymi truskawkowymi. Czyli już możemy sobie rozpuścić galaretki truskawkowe za pół godziny, dobra? Okej. Przygotowałem na galaretki truskawkowe. Już pół godziny minęło. Też 375 ml walne, żeby szybko się tężały. Tamte ładnie tężeje, chociaż troszeczkę wypłynęły te biszkopciki, ale bardzo fajnie jest, bo są na wierzchu. Ja następne galaretki już przygotuję. O, truskawkowe. Mam truskawki mrożone, kilogram kupiłem w jednym z marketów. Mogą to być, ładnie pachnie, mogą to być oczywiście amerykańskie borówki, truskawki naturalne teraz są, później co tam jeszcze, owoce z puszki, no to co mamy. Może być, także się nie należy w ogóle przejmować owocami, bo w każdej chwili owoce są. Czy to robicie w lecie, czy to jesienią, czy w zimie, zawsze Te owoce jakieś tam znajdziemy, czy to w puszce, czy mrożone. Mrożonych nie odmrażam, bo się rozciapią, tylko dam mrożone na wierzch. Jak będę zalewał, to i tak się one odmrożą. I tutaj w tym wszystkim najgorsze jest co? Czekanie. A czekając to jest straszna rzecz, bo jak coś robimy, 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 to później możemy spróbować zdania. A z ciastami, no niestety, są takie, że trzeba na drugi dzień kremowe zostawić, żeby się przegryzły. To też powinno się na drugi dzień zostawić, żeby przegryzło, albo po prostu co? Albo po prostu no, nie wiem, co chciałem powiedzieć. No to, o, dzwoni coś, także muszę na razie odebrać telefon, bo to robione na żywego. Wyciągam truskawki. Truskawki dla mnie są najlepsze. Za kilogram XXL zapłaciłem tyle, co ho, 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 tanio. Tutaj zobaczcie, o, bum, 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 stężało. No i daję truskawki. A tutaj już mam gotową galaretkę, ona już zaczęła tężeć. Tych truskawek nie będę żałował. Są to truskawki. Jakie? Truskawki zamrożone. Wleję galaretkę, odtężeją. No i później trzeba czekać. No niestety. Ile tych truskawek pójdzie, nie wiem. Tu jest kilogram. Ja bym tam nie żałował truskawek. Truskawki są dobre. Co nie? Żeby to wszystko tężało szybko, to trzeba po prostu to trzeba dużo truskawek. Ja lubię truskawki. A wy też lubicie truskawki? Też. Z pół kilo to trzeba. Dobrze, że coś takiego jak truskawki wymyślili w tym. A później można je dać do lodów, czy z bitą śmietaną. Nie wiem, ile ich dać. Tak na oko. A na oko to wiecie co. Ja bym dał kilogram. No dobra, starczy. Nie dam kilograma, bo będzie za dużo. No, truskawek jest dużo. Zostało mi tyle. I zaleję galaretką.
I najlepiej stawić na noc. Tak. Najlepiej stawić na noc. Może za mało tej galaretki, trzeba było pół litra chyba wody. Bo to wsiąknie. Ech. To chyba wsiąknie mi. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bo galaretka jest na wierzchu. No ale takie coś wyszło. Nie daję do lodówki. A może nowy przepis wymyśliłem. I zobaczymy, co się będzie działo. Dobre będzie. Wyciągnę teraz mój sernik na zimno, który widzę, że za mało galaretki. Oczywiście 375, tam to nie stężało. Ale spróbuję. O, tak się pod spód galaretka dostała. Zaraz zobaczę, co to za ciasto wyszło. Ach, nie wyszło, ale zjem. Widzicie, że ukroiłem? No tak, ukroiłem. No, wszystko się tego rozwala. Jak można spartolić taki serniczek, co? No można. Czyli będzie nieudany wypiek Leszka. Ech, nieudany wypiek Leszka. Nie wypiek, tylko sernik. Zjeść się zje. Niepotrzebnie włożyłem tą folię. Po pierwsze. Po drugie, stężeć stężało. O, widzicie? Mam folię. Trzeba było folii nie podkładać, zrobić w tortownicy. No ale co zrobić? Truskawki już prawie że się rozpuściły. Sernik jest dobry, ale trzeba przestrzegać pewnych zasad. To znaczy nie dawać folii, Zbyt niestężałe ciasto dałem tu na górę. Zaraz sprawdzę. No, wszędzie czy nie tego. I tutaj wlać więcej galaretki. Będę musiał powtórzyć. Ale pyszne jest. Powiem szczerze. Pyszne jest. Ale więcej galaretki na górę. Truskawki dobrze, że dałem zamarznięte, bo odmarzają. No i niepotrzebnie dałem folię. Jeszcze kawałek spróbuję. Takie pyszne, że dałem specjalnie, żeby nie ukroić. Ale po prostu niepotrzebnie dałem tą folię. Jak to kroić? O. Jak to kroić? Czyli jak nie robić sernika na zimno. To chyba zatytułuję tak. No. Błędy moje. Truskaweczki są pyszne. Pokazuję, jak nie robić. Czyli co? Czyli więcej galaretki i tej na górze. Po prostu. Bo z dołu jest dobrze. No i nie dawać folii. No. Na pierwszy raz powiem, jestem zadowolony. Wyciągnięcie błędy. Dwa błędy. Więcej galaretki, czyli pół litra wody. No i co? No i nie dawać folii. No i tyle. Wczoraj Wam pokazywałem mój serniczek, a dzisiaj zobaczcie, jak wygląda. O, po prostu dolałem galaretkę na wierzch, jeszcze jedną, dwie galaretki, dwie galaretki truskawkowe. Rozpuściłem w pół litra jedną wody, a w druga 375, czyli dwie galaretki w 3/4 litra wody, a się powinno w pół litra. I serniczek jest wyśmienity, czyli Nie da rady tego ciasta, jak to się mówi, nie wykonać jak trzeba. Zrobiłem to już bez wizji, bo robiłem to u mojej mamy i dlatego wam nie pokazywałem. Inna kuchnia. W każdym bądź razie o, tak wygląda to ciasto. Ten sernik jest pyszny. Wezmę widelczyka. Nie mam dużego, to zjem mały. O. I jest znakomite. Także uratowałem ciasto. Mama mi powiedziała, co należało zrobić, czyli dolać galaretki, zostawić i już. I tak wygląda w przekroju. Tu mi troszkę biszkopciki podskoczyły. Zresztą sami widzieliście. Serniczek jest wyśmienity. Także musicie się wystrzegać tych błędów, a będzie naprawdę wszystko ok. Ja podam przepis taki, jak powinien być na tortownicę, a wy po prostu w przepisie jest, że wylewamy jeszcze galaretki, ale to musi być galaretka już tężejąca, wsypać na to i idę do wnuczki poczęstować ją. Pycha. No, truskawek jest bardzo dużo. Zięciu mówi, żeby dodać jeszcze tych. No, on sernika nie lubi bez rodzynek. Także uczcie się na moich błędach, a daleko zajdziecie. Na razie. Pa, pa.